Potrzebowałam tylko trochę brokatu. Zaczęło brakować pieniędzy, więc postanowiłam dorobić na boku. Zajęłam się robieniem drobiazgów z żywicy, takich jak trumienki na drobiazgi i popielniczki. Na początku w ogóle się nie sprzedawały. Potem zaczęłam dodawać do moich wyrobów bardzo holograficzny, okrągły brokat. Nie nadążałam z uzupełnianiem zapasów, a stare prace zbierały tylko kurz. Przez to, że używałam tego brokatu do wszystkiego, szybko mi się skończył. Sprzedawał go niedaleko mnie sklep plastyczny i często miał zniżki. Postanowiłam wypełnić jeszcze kilka form, zanim pójdę po nowy brokat. Z różnych powodów dotarłam tam pół godziny przed zamknięciem. Weszłam do prawie pustego sklepu. To było duże miejsce z przecenionymi dekoracjami na Halloween. Przez kilka minut szukałam taniego brokatu o tematyce halloweenowej, ale nic nie znalazłam. Oprócz jednej kasjerki, schowanej za ścianą innych przecenionych rzeczy, nikogo też nie widziałam. Nie znalazłam nowego brokatu w sezonowych produktach, więc poszłam po ten, po który przyszłam. Do sklepu weszły jeszcze dwie inne osoby. Przeszły obok mnie. Starsza kobieta kiwnęła głową w moją stronę. Odwzajemniłam gest z grzeczności. Dziewczyna, która z nią była, może wciąż nastolatka, miała proste czarne włosy i ciemne oczy. Szczerze mówiąc, jej surowy wyraz twarzy trochę mnie zaniepokoił. Zwłaszcza, że śledziła wzrokiem każdy mój ruch. Niosła kłęby włóczki dla starszej kobiety, więc założyłam, że były spokrewnione. Przechodząc alejką, szybko znalazłam to, czego szukałam. Wystarczyłaby chwila, żeby zapłacić i wrócić do domu, żeby znowu zająć się pracą. Brokat był niedaleko kasy. Zatrzymałam się jeszcze raz przy wystawach z przecenionymi produktami. Przysięgam, że ten sklep zawsze miał jakieś promocje. Zastanawiałam się nad kupnem stojaka na naszyjniki lub bransoletki, bo planowałam zacząć robić biżuterię. Pomyślałam, że przydałby się na breloki, które robiłam na zbliżający się kiermasz rękodzieła.
Nagle poczułam coś przy swoich stopach. Kłębek włóczki stoczył się do mnie. Młodsza dziewczyna z czarnymi włosami podeszła cicho, żeby go podnieść. Schyliłam się szybciej i podałam jej włóczkę. Skinęła głową bez uśmiechu na swojej nieugiętej twarzy. Głośny huk i łomot zwróciły naszą uwagę. Byłyśmy kilka kroków od zamkniętych drzwi z napisem kierownik. Słyszałam wcześniej głosy w biurze, ale nie wyłapałam, co mówiły. Dziewczyna miała taki sam wyraz twarzy jak ja. Obie postanowiłyśmy sprawdzić, co się dzieje. Trzymałam rękę w kieszeni, dotykając telefonu na wypadek kłopotów. Wyciągnęłam rękę do klamki w momencie, gdy drzwi się otworzyły. Stał tam mężczyzna, ciężko oddychając, z dzikim wyrazem twarzy. Jego widok sparaliżował mnie ze strachu. Poczułam, jak inna dziewczyna chwyciła mnie za tył koszuli. Mężczyzna podszedł i wciągnął nas do biura. Z łatwością rzucił nami o tylną ścianę i zamknął drzwi. Serce waliło mi w piersi, gdy zacząłem ogarniać szczegóły pokoju. Było kilka monitorów pokazujących różne części sklepu. Zobaczyłam na jednym z nich matkę dziewczyny, która szukała swojej zaginionej córki. Większość pokoju zajmowało biurko. Spojrzałam niżej i zobaczyłam inną kobietę leżącą twarzą do ziemi, z kałużą świeżej krwi wokół jej głowy. Ona mnie zmusiła. Gdyby mnie nie zwolniła, nigdy bym tego nie zrobił. Mężczyzna zaczął mamrotać, ciągnąc za swoje włosy w szaleńczym geście. To było bardzo złe. Widzieliśmy jego zbrodnię i teraz nie wiedział, co z nami zrobić. W końcu zauważyłam pistolet przypięty do jego boku. Jeden zły ruch i moglibyśmy zginąć. Wszystko działo się tak szybko, że trudno było to przetworzyć. Chwycił mnie za ramiona i przyciągnął do biurka. Uderzył moimi plecami o blat, a moje serce podeszło do gardła. Modliłam się, żeby mnie zastrzelił, zamiast zrobić coś gorszego. Zaczął mną trząść, a krawędź biurka wbiła się w moje plecy. To jej wina. Robiłem swoją pracę. Nie zrobiłem nic złego. Krzyczał. Jego twarz była cała czerwona i spocona. Papierki rozsypały się po biurku i spadły na podłogę. Szklana kulka na biurku zaczęła się turlać w naszą stronę. Musiałem zaryzykować. Inaczej zginęłabym tutaj. Rzuciłam się po nią i z całej siły uderzyłam go w skroń. Napastnik zawył z bólu, a jego uchwyt osłabł. Udało mi się uciec, choć byłam oszołomiona ze strachu. Dziewczyna otworzyła drzwi i zaczęła uciekać w stronę matki, która była nieopodal. Ja pobiegłam w stronę kasy i wyjścia. Odwróciłem głowę, żeby sprawdzić, czy nas goni. Starszy mężczyzna zataczał się, trzymając się za krwawiącą głowę. Sięgnął po broń i zaczął strzelać na oślep przed siebie.
Z przerażeniem zobaczyłam, jak dziewczyna stanęła przed swoją matką, a jej głowa odskoczyła do tyłu. A na półki obok niej wytrysnęła krew. Starsza kobieta zawyła, padając na kolana, próbując złapać ciało swojego dziecka. Zamarłam z przerażenia i nienawidziłam siebie za to, że się zatrzymałam. Na szczęście pistolet był już pusty, więc nie mogłam zostać zastrzelona. Zamiast tego mężczyzna rzucił się na mnie. Chwycił mnie za włosy i pociągnął moją głowę do tyłu. Jego ręka zaczęła się owijać wokół mojej szyi. Instynktownie chwyciłam jego rękę i przewróciłam go na ziemię. Podziękowałam Bogu za to, że dorastałam z trzema starszymi braćmi, którzy uwielbiali się siłować, czego wtedy nie doceniłam. Znałam kilka chwytów, ale nie byłam specjalnie silna. Zrobiłam krok, żeby uciec, gdy znowu złapał mnie za kostkę. Upadłam mocno, uderzając głową o podłogę. W sekundę znaleźliśmy się w zapasach. Wygrywał. Wiedziałam, że kasjerka musiała to wszystko usłyszeć. Pewnie już zadzwoniła na policję. Ile zajmie im dotarcie na miejsce? Czy będę wtedy martwa? Zadał mi kilka ciosów w twarz, kiedy próbowałem się bronić. Krew zaczęła mi lecieć z nosa. Jego duże ręce chwyciły mnie za szyję, a kciuki mocno przycisnęły, natychmiast odcinając mi oddech. Nie da się opisać, jak przerażające jest duszenie. Miał nade mną ogromną przewagę. Był o wiele silniejszy. Nigdy nie czułam się tak bezradna. Nieważne, jak mocno się szarpałam i drapałam. Nie przestawał mnie dusić. Powinnam była umrzeć. Okazało się jednak, że w sklepie był ktoś silniejszy od niego. Na jego twarzy pojawił się blady wyraz zaskoczenia. Uścisk na mojej szyi zelżał wystarczająco, bym mogła się uwolnić. Odsunęłam się na czworakach, ledwo łapiąc oddech. Całe ciało miałam obolałe. Moje oczy były rozmyte, ale zobaczyłam postać z długimi czarnymi włosami, która wstała. Fala sprzecznych emocji przetoczyła się przez moją pierś. Byłam wdzięczna, że dziewczyna nie zginęła. Ale jak to możliwe? Jej matka patrzyła z przerażeniem, gdy ukochana córka spokojnie podchodziła do mordercy. Główne światła zaczęły migotać, a potem całkowicie zgasły, pozostawiając nas tylko przy bladych światłach awaryjnych. Dziewczyna zatrzymała się przed mężczyzną, który jeszcze przed chwilą próbował mnie zabić. On kompletnie zdezorientowany cofnął się o krok, nie wiedząc, co się dzieje.
Zaczął drżeć, a jego twarz zalał strach. Przez moment nikt z nas nie mógł zrozumieć, co widzi. Dziewczyna uniosła rękę, a jej spojrzenie było teraz dziwnie puste, bez emocji. To, co się wydarzyło później, przekraczało moje najśmielsze wyobrażenia. W ciemnościach jej sylwetka zdawała się nieco zmieniać, a jej skóra przybrała nienaturalny blask. Jej oczy, te zimne, ciemne oczy, błyszczały w półmroku, patrząc prosto na przerażonego mężczyznę. Zanim zdążył zareagować, dziewczyna zaatakowała go z siłą, której nie spodziewałby się po kimś tak drobnym. Uderzyła go w pierś z impetem, który zwalił go z nóg. Mężczyzna krzyknął z bólu, a ja, patrząc na to wszystko, czułam się, jakby czas zwolnił. Dziewczyna pochylała się nad nim. Jej długie czarne włosy opadały na jej twarz, a ona bez żadnego wysiłku podniosła jego bezwładne ciało. Przez krótką chwilę bałam się bardziej niż on. Nie wiedziałam, co zobaczyłam, ani kim naprawdę była ta dziewczyna. Ale jedno było pewne. Nie była taka jak my. Wtedy usłyszałam syreny na zewnątrz. Policja w końcu dotarła. Odwróciła głowę w stronę drzwi, a potem spojrzała na swoją matkę, która wciąż klęczała na podłodze, płacząc nad tym, co się stało. Matka wyciągnęła rękę do córki, ale ona nie zareagowała. Po prostu odwróciła się, spojrzała na mnie jeszcze raz tymi swoimi martwymi oczami i zniknęła w ciemności sklepu. Zostałam tam, z szokiem w sercu, niepewna, czy naprawdę przeżyłam to, co właśnie się wydarzyło. Policjanci wbiegli do sklepu, a mężczyzna leżał nieprzytomny na podłodze. Jeden z funkcjonariuszy podszedł do mnie, pytając, czy wszystko w porządku. Nie mogłam odpowiedzieć. Nie mogłam przestać patrzeć w miejsce, gdzie dziewczyna zniknęła. Coś mi mówiło, że już nigdy jej nie zobaczę. Mężczyzna wstał, nie rozumiejąc, co się dzieje. Wiedział tylko, że musi uciekać. Jego nogi nie zaniosły go daleko. Padł na ziemię ze strachu, patrząc, jak kształt dziewczyny zaczyna się zmieniać. Niezliczone ciemne ręce, przypominające cienie, pojawiły się z podłogi, otaczając ją. Przycisnąłem się mocno do półki za mną, modląc się, żeby to wszystko było tylko koszmarem. Cały zestaw rąk pochwycił go, wystarczająco duży, by zakryć większość jego ciała. Został podniesiony w powietrze, szlochając i błagając o litość. Na jej twarzy nie było żadnych emocji. Spojrzała tylko w moim kierunku, a jej zimne oczy przeszyły mnie do kości. Bez słowa ciemne ręce zmieniły się w dym, który wtargnął do jego ust i nozdrzy.
Jego ciało się napięło, a oczy przewróciły się do tyłu. Wkrótce zaczął drgać w nienaturalny i bolesny sposób. Z jego gardła wydobywały się dźwięki, jakby był zarzynanym zwierzęciem. Jego plecy wygięły się w łuk, dłonie zacisnęły się. Łzy spływały po jego twarzy. Nie wiedziałem, jakich strasznych rzeczy doświadczał i nigdy nie chciałem się tego dowiedzieć. Wydawało się, że minęły godziny, gdy był torturowany przez te cienie. W końcu jego ciało upadło, a światła wróciły. Ręce zniknęły, a ciemnowłosa dziewczyna stała spokojnie, jakby podziwiała swoje dzieło. Następnie odwróciła się i podeszła do swojej matki. Starsza kobieta wciąż siedziała na ziemi, skulona ze strachu. Krzyknęła, gdy dziewczyna się zbliżyła, po czym chwyciła pierwszy lepszy przedmiot i rzuciła nim w nią. Mamo, powiedziała dziewczyna cicho. Trzymaj się ode mnie z daleka, kim ty jesteś? Dlaczego masz twarz mojej córki? Wiedziałem, że coś z tobą nie tak od wypadku. Demon, potwór! Kobieta załamała się, szlochając histerycznie, trzymając się kurczowo małego krzyżyka na szyi. Dziewczyna nie zareagowała. Odeszła kilka kroków, wciąż zachowując stoicki wyraz twarzy. Ale miałem wrażenie, że kryło się za tym trochę smutku. Jeden z policjantów podbiegł do mnie, by pomóc mi wstać z podłogi. Drugi podszedł do matki, która wciąż krzyczała i płakała. Nie byłam w stanie mówić. Jak mogłabym to wszystko wytłumaczyć? Ten mężczyzna zastrzelił pracownicę. My to widziałyśmy i próbował nas zabić. Miał atak serca. Moja matka nie czuje się dobrze. To wszystko sprawiło, że miała nawrót choroby, wyjaśniła dziewczyna, starając się udawać trochę bardziej poruszoną sytuacją. Policjanci jej nie kwestionowali. Wyprowadzili nas wszystkich na zewnątrz. Kasjerka podeszła do nas, płacząc i pytając, czy wszystko z nami w porządku. Podziękowałam jej za wezwanie policji i przytuliłam, dopóki funkcjonariusze nie poprosili jej o złożenie zeznań. Mogła opuścić sklep, ale została za ladą i zadzwoniła, by upewnić się, że pomoc dotrze na czas. Przyjechała tylko jedna karetka. Pozwoliłam, by matka skorzystała z niej. Musiała się stąd wydostać. Przez chwilę stałam obok dziewczyny z dala od ludzi, którzy mogliby nas usłyszeć. Jej oczy były skierowane przed siebie. Zebrałam odwagę, by zadać pytanie. Czym ty jesteś? Wyszeptałam. Rana po kuli zniknęła, tak samo jak krew. Podniosła rękę, by odgarnąć włosy i pokazała bliznę z boku głowy.
Ta dziewczyna miała wypadek, który spowodował, że jej mózg przestał działać. Nie korzystała z tego ciała, więc je przejęłam. Wyjaśniła, ale to nadal niewiele mi mówiło. Kto wie, jak długo udawała człowieka. Czy czekała na odpowiedni moment, by przyjąć inne ciało? Czy krzywdzi ludzi? Może ich zjada? Ile więcej takich jak ona chodziło po świecie? Zamiast zadać którekolwiek z tych pytań, powiedziałam coś innego. Dziękuję ci. Mogła udawać martwą. Przypuszczałam, że mogłaby wymknąć się z tego ciała w szpitalu i znaleźć nowego gospodarza. Zamiast tego ujawniła się i uratowała mi życie. Już czas, bym zostawiła tę kobietę, odpowiedziała, stojąc z rękami za plecami, jakby była na baczność. Przykro mi, że tak to się potoczyło. Gdyby mnie tu dzisiaj nie było, może twoja matka opłakiwałaby córkę, a nie widziała w tobie potwora. W końcu spojrzała na mnie z cieplejszym wyrazem twarzy. Wyciągnęła coś z kieszeni i wsunęła to do mojego płaszcza. Pod nosem dwóch policjantów przemyciła pojemnik z brokatem, za który nie zapłaciłam. To kradzież, wysyczałam, czując dziwny stres, że mogą nas przyłapać. Jej reakcja mnie zaskoczyła. Uśmiechnęła się. Wkrótce zostaliśmy poproszeni o złożenie zeznań. Reszta nocy była jak w zamroczeniu. Po wszystkim moja mama odebrała mnie z komisariatu. Czułam się źle, że musiała po mnie przyjechać. Powstrzymywała łzy, widząc moje siniaki. Gdyby tej nocy nie było tam potwora, straciłaby córkę. Nie zdobyłam kontaktu do tej dziewczyny. Zastanawiam się, co się z nią stało. Mam nadzieję, że ona i jej matka zdołają się zrozumieć. Potwór czy nie, kochała tę kobietę. I ta miłość mogła odegrać rolę w ocaleniu mojego życia. Z powodu tej nocy postanowiłam każdego dnia wysyłać wiadomość do moich rodziców, mówiąc im, jak bardzo ich kocham. Niektórzy z was też powinni to robić, bo nigdy nie wiadomo, co przyniesie jutro.